Hej ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena i wracamy do Zagrajmy w Skyrim. E, nie grałam w tą grę od jakichś dwóch tygodni. Dzisiaj chcę zagrać naprawdę krótko, dwa, góra trzy odcinki, ponieważ mam nagrane dużo odcinków do przodu i... E, a nie chcę wypaść, nie chcę po prostu stracić tych, e, jakby to powiedzieć, umiejętności gry, więc sobie wracamy. Najpierw się tutaj może jakoś tak lepiej ułożę, usadowię. I tak troszkę średnio niewygodnie jest. Co ja tutaj mam? E, oczywiście muszę sobie przypomnieć, bo naprawdę długo nie grałam. E, tak. Tym jest to, tym jest to. Ok. O, mam jeszcze pięćset udźwigów, dobra. Tym jest wolniej, ok. E, dobra, może na początku zaczniemy sobie od szybkiego save'a. E, nie mam zamiaru z nimi walczyć w żaden sposób. E, chcę je ominąć. W ogóle jaki mam? Tu mam ten krzyk. Jest w porządku. W sumie chciałabym do niego strzelić. Się zastanawiam nawet, czy tego nie zrobić, ponieważ on jest tutaj tylko jeden. No właśnie. Okej, trafiałem go w oko, ale jakoś tak średnio obrażenia mi wziął. Może byście coś porobili?
Nadciąga brzemię śmierci. Twój los jest już przesądzony.
Okej. Zabiliśmy ich, co prawda trochę nie tak jak planowałam, ale liczy się efekt. Muszę być trochę silniejsza, żeby móc tak, tak od sobie zabijać yy, przeciwników. Właśnie chciałam przeładować łuk. Tak. Jakieś mam takie przyzwyczajenie z gier F P S i T P S. O Jezu, to jest jakiś chro... coś tam. Nie wiem, jakieś gówno.
Nocnico, prowadź mą dłoń.
Aha, tam jest mak. Super. Okej, tu jest chyba łucznik. A nie, tu jest ona. Okej. Coś, coś miałam na ustach. Jezus Maria, dzięki Bogu, że go nie trafiłam. Cyk.
Cienie przyniosą ci zgubę.
Cyk. Cyk. Świetnie, nie trafiłam. O, świetnie, zatruł mnie i umarłam. Jak słodko.
Hmm. Jakby to zrobić, żeby nie umrzeć? Musimy się dostać tam. Chcąc, nie chcąc, jedyna droga tam prowadzi przez tych ziomów. Mogłabym ich zignorować i z nimi nie walczyć, ale tego oczywiście nie zrobię, ponieważ chcę mieć level. Ej, zaraz, tutaj można tędy przejść. Można? Można. Eee, to ja się cykam. Idziemy górą. Jak można, to można. Coś, co, co się rzucasz? Właściwie to się tak zastanawiam i tak chyba jej musimy zaatakować. Zróbmy tak, F cztery. Zejdziemy tutaj na dół. One nas nie powinny zauważyć. Ten farmer też nie. A, to było prostsze niż myślałam. Tam jest kolejny farmer. F cztery. Bardzo by się przydała możliwość wydawania farmerom rozkazów, żeby na przykład yy, Brynjolf, ty idź zajeb tego, nie? Mm, myślałam, że mnie przyczają. Dobra, spróbujmy zrobić to na tej zasadzie. Tak.
Skąd cię przywiało? Twój los jest już przesądzony.
Tak kończą ci, co zadzierają z gildią. Kto tam?
A, tu jesteś.
Nadaje śmierć z cieni. Twój los jest już przesądzony.
Dobra, tamte nas nie zauważyły, te dziwne potwory, które mnie kurwa przerażają. Co ci się stało? Miałeś kolec w głowie. Elfia strzała, złoto. Okej. Musiały być rzeczy Karliach. Dobra, idziemy dalej. Ja mam w ogóle włączony mikrofon? Mam. Wcześniej mi się zdarzyło, ja tutaj sobie spokojnie nagrywam. Mam ile? piętnaście minut nagrania? Czy dziesięć? I się nagle orientuję, że mikrofonu nie włączyłam. By mogłabym do... Kurde, Karliach. Suń się. Tęsknię za Farkrasem. No i teraz ty, Brynjolf, na serio? Chodźże tu. No kurde. Naprawdę tęsknię za Farkrasem. Tego się da... Farkrasa się dało jakoś przesunąć. Trzeba było w ogóle wchodzić do środka, nie? Dobra, już, już mam naukę na przyszłość. Okej, tu jest kufer. Chętnie go sobie otworzę. Zwłaszcza, że mam dwieście pięćdziesiąt chyba wytrychów.
Dzięki. Tutaj. Nie. No kurde. Tutaj? Kurczę. Kurwa. Stąd nawet nie ruszy. A stąd się nie chce otworzyć. Sprób... Spróbujmy jeszcze raz. Yy, ponieważ jak wczytamy grę, to on w całkowicie innym miejscu daje ten. Otwieranie kufra. Tam widać, go musiał przekręcić bardziej. Okej. Za bardzo w lewo. Za bardzo w prawo. Nie tu. Tutaj też nie. Nie. A spróbuję troszkę tak bardziej, o tak. Tak się w ogóle nie otworzy. Otworzę go. Zobaczycie. No, mówiłam. Złoto, srebrny pierścień, elfi topór, jakieś karwasze i napierśnik. To się wszystko sprzeda, więc... F cztery. Otwórz bramę i lecimy dalej.
Jest blisko. Nie ma wątpliwości. Musimy się przygotować.
Ja jestem gotowa.
Do dzieła więc. Zróbmy to dla Kallusa i gildii.
Okej. Lecimy. F cztery. Uff.
Jest tutaj i jeszcze nas nie dostrzegł. Brynjolfie, pilnuj drzwi.
Ano, dziewczyno, nic mi nie umknie.
Zejdź na dół i sprawdź, czy dasz radę.
Karliach, kiedy nauczysz się, że nie możesz zdobyć nade mną przewagi?
Okej. Mogę się ruszyć, czy nie?
Gdy Brynjolf przyprowadził cię przed moje oblicze, wyczułem nagłe drgnięcie powietrza. Wtedy już wiedziałem, że ja lub ty skończymy na czubku ostrza tego drugiego.
Daj mi klucz, Mercer.
Czym ta Karliach wypełniała wasze głowy? Opowieściami o złodziejach z honorem? Przysięgami pełnymi kłamstw? I niedotrzymanych przysiąg? Nocnicy nie obchodzisz ty, klucz czy cokolwiek innego, co ma związek z gildią.
Nie wierzę ci, prowadzi mnie nocnica.
Wygląda na to, że cienie skrywają nie tylko twoją obecność. Zaślepiają również twój umysł. Od dawna robimy to samo. Kłamiemy, oszukujemy i kradniemy dla własnych korzyści.
Różnica polega na tym, że ja wciąż mam honor.
To jasne, że nigdy nie spojrzysz na kościany klucz tak jak ja. Jak na źródło nieskończonego bogactwa. Zamiast tego wolisz potykać się o swoje głupie zasady.
Jeśli ktoś zginie, to ty.
Więc kości zostały rzucone, a moje ostrze znów posmakuje krwi słowika. Karlia, zajmę się tobą, gdy uporam się już z twoimi męczącymi towarzyszami.
No świetnie.
W międzyczasie możesz lepiej zapoznać się z Brynjolfem.
A więc tu jesteś.
Co? Co się dzieje? Nie mogę się powstrzymać.
Tu jest. Bądź przeklęty, Mercer. Walcz z tym Brynjolfem.
Splunę na twoje ścierwo.
Przejął nad tobą kontrolę.
Wybacz, dziewczyno, ja nie mogę.
Nic nie znaczy!
Okej, chodź tu. Dobra. Ja go widzę, to nie jest tak, że on jest niewidzialny kompletnie. Okej, tam jest. Na mapie mi go pokazuje. Gdzie on jest? Skrył się gdzieś tu?
Zabiłem tysiące takich jak tchórz.
Kto tu jest tchórzem, ziom?
Przede mną się nie ukryje.
Ej, to ty uciekasz.
Tylko na tyle cię stać?
Tak jakby się palisz, wiesz? Okej. On nie jest wcale taki silny, ale i tak nie zamierzam się... Dobra, cofam to, co powiedziałam. On jest silny. Nie, nie mam miodu. Znaczy, nie mam żarcia. Tutaj miałam gdzieś... O właśnie. Gdzie ty jesteś? Okej, mam cię. Piękny strzał.
Splunę na twoje ścierwo.
No coś wątpię. Cholera. On poleci do góry, tak? No.
Zabiłem tysiące takich jak ty.
Giń.
Pochłonął mnie cień.
Okej. Kościany klucz, oko farmera, szklane strzały, myśliwski łuk, ametyst, granat bez skazy, mikstury. Weź oko farmera do Delwina. Prawe oko farmera, dwa szafiry, złoto, krasnoludzkie strzały, krasnoludzki miecz, sztylet. A to niki z pasem, to ci nawet nie zabiorę.
Szlak. Zaraz wszystko się zawali. Szybko bierz kościany klucz i oko. Musimy się stąd wynosić.
Wziąłem oboje oczu.
Nic z tego, dziewczyno. Coś zablokowało drzwi z drugiej strony, bo ani drgną.
Musimy odkryć inną drogę wyjścia, zanim wszystko znajdzie się pod wodą.
Chyba tam.
Fus! Się zaraz zawali! Zmywajmy się!
Tak się zastanawiam, czy ja to mam otworzyć, czy co? Mogę spróbować w to jakoś strzału strzelić, ale no właśnie. Średnio to wychodzi.
Fus!
Rofusem też nic nie, nie, nie zdziałam. Aha, chyba mam po prostu poczekać, aż się wodą to wypełni i wtedy... Gdzie jest ta dwójka? Co, oni już uciekli, czy co? Czy oni tam pływają? A, tutaj widzę. Brynjolf wpływa. A, o, Karliach jest tu. Cześć. Jest tu coś na ziemi fajnego? Nie widzę nic. Okej, gdzie było to wyjście? Tutaj. No właśnie. Wow, wow, wow. Au. W tę stronę, ziomy. Mam czekać, aż mnie woda wypchnie? Nie, to miejsce będzie się wypełniać wodą przez cały czas. Dobra. Uuu, możemy wybyć. O, cześć, Farkras.
Wybacz, młoda. Mam ważne sprawy na głowie. Porozmawiamy kiedy indziej.
Weź spierdalaj. Ja ci życie uratowałam. Wdzięczności trochę.
Nie mogę uwierzyć, że to już koniec? Dwadzieścia pięć lat wygnania i nagle od tak jest po wszystkim? Pozostaje tylko upewnić się, że kościany klucz wróci bezpiecznie na swoje miejsce.
Chcesz, żeby było trudniej?
Zdaje się, że to będzie proste zadanie.
Obawiam się, że to nie takie proste. Kiedy kościany klucz został skradziony z grobowca Zmierzchu, utraciliśmy dostęp do wewnętrznego sanktuarium. Jedynie droga pielgrzyma pozwoli nam go odnieść na miejsce.
Zakładam, że nie zdarzyło ci się korzystać z drogi pielgrzyma.
Nie stworzono jej dla słowików. Powstała, by poddać próbie tych, którzy pragnęli w inny sposób przysłużyć się nocnicy. Tym samym nie mam pojęcia, co cię tam czeka.
Więc lepiej zaczynajmy.
Brynjolf będzie potrzebny w gildii złodziei, by utrzymać tam porządek pod twoją nieobecność.
A tak, jestem szefem.
A ja nie mam odwagi stanąć przed nocnicą po tym, jak zawiodłam w misji chronienia klucza. Obawiam się, że musisz zwieńczyć tę podróż samotnie.
Nie martw się, zwrócę klucz.
Weź to ze sobą. Nie mogę obiecać, że pomoże ci wewnątrz grobowca, ale z pewnością potrzebujesz go bardziej niż ja.
Oddała mi swój łuk?
Posługiwałam się tym łukiem przez niemal całe życie i nigdy mnie nie zawiódł.
No.
Mam nadzieję, że i tobie przyniesie szczęście.
Łuk Słowika.
Wybacz, młoda. Mam ważne sprawy.
Nie obchodzi mnie to, że masz ważne sprawy na głowie. Farkras!
Ruszajmy. Co chcesz zabrać?
Ponieś dla mnie trochę rzeczy. Eee, mam coś dla ciebie. Jakiś strój fajny. Że to jest lekki pancerz i on go nie założy. Może nie to. Eee, co ja robię? Rękawice Słowika. Okej. Zbroja Słowika. Rękawice Słowika. Buty Słowika. I chcę ci dać to. No, od razu je założył. Okej, mam teraz mniejsze obciążenie.
A więc prowadź.
Ty masz sexy butki. Dobra. Teraz sobie pogadamy z Karliah.
Tak, Słowiku?
Nie rozumiem, dlaczego nie chcesz ze mną iść.
Jestem słowikiem od bardzo dawna. Sprzedałam swoją lojalność nocnicy w zamian za wiele lat zyskownego złodziejstwa. Zakochanie się w Gallusie było błędem. Rozproszyło moją uwagę na tyle, że grobowiec został sprofanowany, a i sam Gallus zginął prawdopodobnie z tego właśnie powodu. Dopóki klucz nie zostanie zwrócony, moja noga tam nie postanie.
Okej, resztę rozmowy przeprowadzimy z nią sobie w następnym odcinku, a w tym podziękuję wam za uwagę i do usłyszenia ponownie. Na razie!